To gramy. To Gareth Bale zwali. zwali. No dobra, znowu E pięć. Klasycznie. Ale hiszpański dzień dzisiaj mamy. Chyba że podglądał, jak gram, przygotował się na, na wariancik. Tylko że wiesz, ja nie lubię Breyera grać. Jak już to Chigorina mogę zagrać. Dobra, nie ma w ogóle dyskusji. Gościu zbił na C sześć, odbijamy pionkiem z D, otwieramy gońca z C osiem. No i poskoczek bije E pięć. Trzeba chyba odbić pionka na E cztery, tak by przynajmniej wypadały zasady, yy, nakazywały zasady jakiejś yy, kultury. No to bijemy. Pierwszy raz mam przewagę czasową w debiucie chyba. F trzy mówi, że zagra. No, to by był prezent taki z grubej rurki. Czy jeszcze lepiej jakiś goniec C pięć, król H jeden i potem jakiś skoczek G trzy. A G trochę mało, nie? Tam D cztery ma na koniec. Lepiej zagrał D cztery. No dobra. Tutaj nie ma co pozycji dynamizować za mocno, ani demonizować. Ym, trzeba chyba po prostu zrobić krótką roszadę, uciec sobie z centrum królem i potem wykorzystać parą goń-, parę gońców. Jakoś będziemy to aktywować powolutku. Może gońca na D sześć, może pionek C pięć, żeby tutaj sprawdzić, co rywal ma, czy ma kosmate myśli, jeżeli chodzi o centrum. Może uda się pionki rozdwoić, co też by było fajne. Wiadomo, jedynym minusem czarnych w tej pozycji to są naprawdę te zdwojone pionki, które, umówmy się, no nie są yy, najgorszą sytuacją yy, na świecie, bo słabe jest to, co można realnie zaatakować. Pionka na C sześć on co prawda atakuje skoczkiem, ale mój pionek na B siedem świetnie tutaj tego pionka z C sześć, z C sześć broni. Ależ łamaniec językowy. No dobra, teraz coś trzeba z tym fantem na E cztery zrobić. Skoczek jest pod biciem. Dwie drogi tutaj widzę. Zagrać skoczek F sześć, najgrzeczniej jak się da. Potem na przykład C pięć. Albo skoczek D sześć, skoczek F pięć i zaatakować pionka na D cztery skoczkiem po prostu.
I później też pewnie C pięć. Pytanie, jak dobrze będzie stał skoczek na F pięć. No tak postawione pytanie odpowiedzi, gra, yy, odpowiedzi brak. Skoczek D sześć, goniec F pięć można też zagrać. Yy, I ten skoczek przynajmniej będzie gońca bronił na F pięć. Też to wygląda jakoś tam w miarę logicznie. Chyba chcemy raczej uniknąć ruchu goniec F pięć od razu, bo hetman F trzy... Chociaż wtedy też może można po prostu wrócić skoczkiem od biedy. Może to jest jakaś koncepcja. Bądź co bądź figura rozwinięta. Cześć Lonio, cześć, cześć. <laughs> Tak, Lonio zawsze przychodzi w tym samym momencie, więc ja wiem po prostu, kiedy, kiedy się przywitać. To jest taki mój stary numer. C trzy poszło. No dobrze, profilaktyczny ruch, ten pionek na C dwa potem nie będzie wisiał. I może tutaj nawet ruch jakiś hetman B trzy za chwilę będzie wchodził, czyli na przykład moje zakusy, żeby zagrać teraz F sześć, mogą być nie do końca trafione po hetman B trzy. Tam jeszcze hetman D pięć pewnie się jakoś wytłumaczy, ale to już tak na linach. Myślę, że trzeba poprawić gońca, przestawić go na pole D sześć, chociaż tu... Aha, tylko wtedy skoczek na D sześć nie przejdzie. Ale dylematy, kurczę. C pięć jak zagram, też hetman F trzy mnie tu wystraszy. Czyli jednak skoczek... Może goniec F pięć nie było idealne. Na F sześć wrócić grzecznie? G cztery tak, G cztery silna groźba. Skoczka mi łapie. O. Czy tam po goniec D sześć G cztery by nie zadziałało akurat, bo goniec bije pięć, G, G F i tam chyba jakieś kopyta straszne w stylu goniec H dwa mogą przechodzić, ale... Ale na, jak, na nieczujne ruchy w stylu C pięć, no to tak, oprócz hetman F trzy G cztery, no.
Kurczę, no nie chcę się cofać skoczkiem na D sześć jakoś za bardzo. No dobra, chyba trzeba. Trzeba jakieś ruchy robić. Plus jest taki, że skoczek na D sześć broni tych potencjalnie wrażliwych dwóch pól, F siedem i B siedem. I może teraz F sześć, żeby skoczka wygonić i kontrolować to pole E pięć, potem hetman D siedem i jakoś wieżę bym połączył. A hetman B trzy nie ma, w sensie jest niegroźny, bo król H osiem po prostu zajdę. Dobra. Trzeba tak grać. Wieże muszą być połączone. Dobra, szach. Jeden szach może mnie tutaj mocno nie skrzywdzi. Goniec na E siedem trochę zamurowany, ale jak już przestawię wieżę na E osiem, żeby ona walczyła o otwartą linię, to powinno być dobrze. Ja mimo wszystko mam przewagę w rozwoju. To też jest duży atut. Para gońców jeszcze nie do końca wykorzystana, ale rozwój jest lepszy. Na razie lepszy. Tu jest po prostu bardzo duży potencjał w tej pozycji mojej. Trzeba go tylko jakoś ładnie rozplątać. O, co to za gambit. Biję takiego skoczka pozostawionego samemu sobie. Mógł normalnie uciec na F trzy, więc trochę jestem zaskoczony na G cztery, nawet gdyby nie... No nie wiem, no prosty ruch, skoczek F trzy. Nie wiem, o co chodzi za bardzo. Ale nie za to mi płacą. Dzięki za followka. Nie lubisz grać dziennych Joel? Z czego to wynika? Bo ja mam pewną teorię. Ale chciałbym, żebyś pierwszy ty odpowiedział. Skoczek D dwa, chyba że się uchylasz od odpowiedzi. Skoczek D dwa, być może ten skoczek pójdzie na miejsce pierwszego skoczka, żeby go pomścić. Czy do tego dojdzie? Może do tego dojść. Aczkolwiek z uwagi na to, że mam y, figurę więcej, to już mnie to kusi, żeby coś tam na H trzy przylutować, bo jego król y, dość jest... O, prawdopodobnie będzie wyeksponowany, w tym sensie, że nie ma tam figur, które bronią białego króla na skrzydle królewskim, większość ma na hetmańskim, co może warto zaofiarować, żeby się do króla dobrać.
Krucek, ja bardzo chętnie zrobię konkurs na premkę, ale nie mam zupełnie pomysłu. Była już recenzja, była analiza partii, była recenzja książki. Co, na recenzję kursu zrobimy? Na recenzję książki okazało się, że bardzo mało było uczestników z uwagi na to, że czytelnictwo szachowe w Polsce upada. Zaczęły ci się moje filmiki wyświetlać. No nie wiem, czy to dobrze. Mam nadzieję, że, że wiesz, że nie przyszedłeś reklamować czegoś. Recenzja kursu. Nie, wiesz co, recenzja kursu... Yy... To nie musi być mój kurs. Oczywiście zachęcam, ale... Nie, dobra, może być taki konkurs. Nie mam lepszych pomysłów po prostu. Król H dwa. Dobra, wiecie co? Szarlatański pomysł mam. Strasznie szarlatański. <coughs> Zbić na H trzy. Zbić na D cztery, oddać oba gońce. Żeby na koniec zbić na F dwa. I dalej nie wiem. <laughs> Dalej zupełnie nie wiem. Ym... Także to tyle z szarlataństwa. Yy, wieża E osiem może być. No dużo ruchów, dobra. Nie, tam oddanie tych dwóch gońców może mnie, może doprowadzić do efektu odwrotnego niż chciałem. Ym... Więc po prostu zasadzimy się jeszcze na słabości, dodamy trochę tutaj figur do ataku, może wtedy jakiś goniec B F dwa nam się pojawi, albo goniec D trzy z atakiem na wieżę, odciągnięciem od obrony pionka F dwa. Ym, też jest elegancko. Dobra, słuchajcie, to może być taki konkurs, to nie wiem, jakiś krucek, jakąś komendę jakbyś zaraz opracował. Uwaga, dyktuję. Czy nie dyktuję, to trzeba jakoś ładnie ubrać w słowa. Czyli to byłby konkurs na premkę ym, na Chess kropka comie, yy, Diament, Gold, Platyna, na miesiąc oczywiście. Yy, warunkiem uczestnictwa w konkursie jest yy, recenzja pisemna po prostu. Jakaś tam krótka forma, kilka akapitów. Ym, chociaż dla niektórych to już za długo. Ale no wiadomo, komisja będzie oceniała, jak treściwa jest wypowiedź. Recenzja kursu szachowego, niekoniecznie mojego, oczywiście zachęcam mojego, żeby to był mój kurs. No i do kiedy?
To kiedy taki konkurs miałby być? A tak z tydzień. Z tydzień od dziś. C cztery. Odsłania hetmana i próbuje ukąsić gońca. Ja bym chciał ukąsić jego króla i dać mu mata. I jedyne, co mi przychodzi do głowy, bo wcześniej jakieś tutaj strasznie ekstrawaganckie pomysły mi wpadały, ale chyba nie ma co się tutaj napinać za bardzo. Może hetman F pięć, co? I groźby będą dwie. Hetman F cztery szach i wieża bije G dwa, król bije G dwa, hetman F dwa mat. Proste ruchy. Bronimy figury, która została zaatakowana, przyprowadzamy więcej figur do akcji. Nie ma co tutaj się jakoś silić na, na bardzo jakieś skomplikowane rozwiązania. Czasami wystarczy prosto, ale skutecznie zagrać. Hetman H trzy czy nie przychodziło? Wydaje mi się, że nie, no bo hetman H trzy, król bije H trzy, no i co dalej? Przez chwilę jakoś tam patrzyłem na to, ale nie widzę kontynuacji. Tak, goniec G trzy, król G trzy, hetman F cztery też jest matem, jak najbardziej. A na skoczek F trzy, hetman bije F trzy można odpowiedzieć tak bardzo nieuprzejmie. G cztery jak G cztery? Związanie jest Joel. A co do tego, że, że zapominasz, co masz zagrać i za wolno się gra, to dokładnie tego się spodziewałem, że taka będzie twoja odpowiedź. Szczególnie ten aspekt, że za wolno się gra. Bo jak to, z czym cię wiążę, jako tak znając historię twoich dotychczasowych, dotychczasową twoją historię pro, progresu szachowego, to to, że ty lubisz raczej jak jest akcja wartka w książce. To, że się gra za wolno, to, to czaję. A to, że zapominasz, to już jest kwestia koncentracji i zaangażowania. Wieża G jeden. No tu już aż by się chciało, żeby coś ładnego jakoś estetycznie zakończyć. I teraz tak, co by to mogło być? Goniec G trzy, król H jeden, hetman G dwa, wieża G dwa, wieża F jeden, wieża G jeden, goniec E cztery, hetman F trzy, goniec F trzy mat. Może być? To jest pierwszy kandydat. Drugi kandydat, hetman G trzy, król H jeden. Może hetman H trzy, G H, goniec E cztery, szach. Wieża G dwa. Chyba nic nie ma, czyli nie. To idźmy w to.
Pomyślę chwilę, żeby wyszło, że jednak nie widziałem tego. Nie no dobra. Nie bądźmy tacy. Wygraj premium na chess kropka com. Diament, złoto i platynka do zgarnięcia w konkursie na recenzję kursu szachowego. Termin zgłaszania prac do dwudziestego grudnia. P S dodatkowe punkty z stylu za recenzję kursu z mat-chess. Piękne. Kapituła jest jednoosobowa, od razu uprzedzam. Mixport, zanim ta analiza dojdzie, to tam wiesz, tam dobre miejsce w kolejce zajmij. Dobra, prawie tysiąc czterysta przekroczyłem. Yy, zanalizujmy to. Były takie dwa filmy kiedyś z tym, z, z Billym Crystalem, Analyze This i Analyze That. Fajne, takie mafijne z Robertem De Niro. Też tam taki grał gangstera, który miał, udawał chorobę psychiczną. Ym... E cztery, E pięć, skoczek F trzy, skoczek C sześć, goniec B pięć, kolejna partia hiszpańska, A sześć, goniec A cztery, yy, skoczek F sześć, roszadka, goniec E siedem. No więc znowu tak bardzo klasycznie w partię hiszpańską się tutaj bawimy. Rywal, rywal zbił na C sześć. To się może wydawać dziwne, no bo jak się cofniemy, to ktoś powie, no dobra, to czemu on nie zbił na C sześć od razu, tylko na dwa tempa, na A cztery, potem na C sześć? Po co coś takiego robić? Różnica polega na tym, że w tym wariancie po roszadzie nie mam postawionego jeszcze skoczka na F sześć i mogę tego pionka bronić na kilka sposobów. F sześć, hetman D sześć, goniec G cztery, tak bardzo niebezpośrednio. I te wszystkie ruchy są jak najbardziej możliwe. W momencie, kiedy ja już zagrałem e, goniec E siedem, goniec C sześć D C, e, dość niewygodnie paradoksalnie jest bronić tego pionka na E pięć. I tutaj to, co on powinien był zrobić, to było D trzy. Już grozi realnie bicie na E pięć teraz, bo ja nie atakuję jego pionka na E cztery, czyli grozi zdobycie pionka na E pięć. Ja bym musiał tu zagrać skoczek D siedem. Taki ruch trzeba przede wszystkim znaleźć i uznać, że on jest ok. Cofamy skoczka na pole D siedem, zamykając jednocześnie gońca. I tutaj taki najbardziej podstawowy plan dla białych to jest skoczek B D dwa. Mogę się pomylić co do kolejności ruchów. Skoczek D dwa, skoczek C cztery, B trzy, goniec B dwa. A czarne grają często F sześć. Skoczka przestawiają na E sześć i grają C pięć, żeby do ruchu D cztery nie dopuścić. Czemu nie hetman D sześć? Wydaje mi się, że to jest kiepskie. Po hetman D sześć to nie ma jakiegoś po prostu skoczek A trzy? Nie jest nieprzyjemne? Goniec E sześć byś musiał zagrać. Goniec E sześć nawet bym zagrał może tak. To strategicznie nie wiem, czy to jest takie dobre, nie? Jak stracisz parę gońców ze zdwojonymi pionkami.
Może mało trochę, może tam czarne zrobią długą roszadę i to się jeszcze na aktywności jakoś tam w miarę broni. Ale wydaje mi się, że to nie jest, na pewno to nie jest główny wariant hetman D sześć. Skoczek D siedem kojarzy mi się jako najlepsza kontynuacja. Mm, anyway, rywal zbił na E pięć, co jest na pewno niedokładne. Skoczek bije E cztery. D cztery, więc dobrze, rozwija figurki, walczy o centrum. Krótka roszada, wieża E jeden. No i tu były dylematy, prawda? Było skoczek D sześć, e, było skoczek F sześć. No, można było po prostu cofnąć figurę. Ja zagrałem goniec F pięć i w, w kontekście tego, co ktoś tam napisał, już nie pamiętam kto, więc nie chcę zmyślać, yy, później, że można było zagrać G cztery, zastanawiam się, czy ja aby nie postawiłem tu figury po G cztery. Jakbyście mnie wtedy spytali, to bym pewnie powiedział, nie, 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 wszystko policzone. I na przykład zagrałbym tak. Na król F dwa, goniec H cztery. Król G dwa, goniec E jeden. I jak hetman E jeden, to goniec C dwa. Mam co prawda, albo hetman D pięć szach jeszcze. Ym, I później goniec C dwa. No i co prawda rywal zdobył dwie lekkie figury, ale ja wieżę i dwa pionki. Materialnie wygląda dla czarnego dobrze. Bezpieczeństwo króla u, u białych mocno podejrzane. Ym, rozwój również wątpliwy, więc być może to by się trzymało. Czuję, że nie do końca, ale byłyby tu jakieś argumenty. Ym, na skoczek F dwa jeszcze bym się tu bardzo bawił ruchu typu hetman F trzy. I tu już trochę zaczyna mi się palić pod nogami. Ale może też to jeszcze jest do obrony. Na przykład zagrać, nie wiem, goniec tam nawet G sześć i na hetman F dwa mieć goniec H cztery. Też skasuje wieżę i po, prawdopodobnie potem pionka na D cztery, więc może, może to by się dało. <clears throat> Ym, bo jeszcze po G cztery inna opcja to zagrać najpierw goniec H cztery, nie? <clears throat> To jako alternatywa. No i na G B F pięć, goniec F dwa, szach, król G dwa na przykład, zbić na E jeden i zbić na D cztery. Też by to się chyba jakoś tam <clears throat> obroniło. Ale z całą pewnością ciekawa kontynuacja dla białych. Nie zagrał tego G cztery, zagrał C trzy, no i tutaj uciekłem jednak skoczkiem na D sześć, bo stwierdziłem, że to trochę może już za dużo. Nie ma co kusić losu i też pionek na D cztery byłby wreszcie broniony.
Więc w tych wielu wariantach na koniec jego pozycja byłaby bardziej bezpieczna. Bronię też punktów F siedem i B siedem niebronionych, potencjalnie może być to gdzieś tam istotne. Rywal H trzy, no ja F sześć, żeby skoczka z aktywnego pola wygonić. Hetman B trzy szach, szacha widział, szacha dał. Na szczęście nie ma już teraz skoczek F siedem, bo ładnie to pole bronię, więc to było dość istotne. No i nieoczekiwanie grał całkiem spoko partię, nic tam nie, może wielkiego jeszcze nie pokazał, ale grał bardzo logiczne ruchy i nagle po prostu podstawił skoczka. No i tutaj już, no wiadomo jak to jest, jak się gra bez skoczka, to jest dość trudno. Tutaj prawdopodobnie zauważył, dzięki Zbychu za rajdzika, mam nadzieję, że streamek się udał. Pochwal się, wygrałeś dzisiaj z jakimś Magnusem, czy nie? Grozi goniec bije H trzy, znaczy grozi, no wiecie, mając figurę więcej, to ja wszystkim mu grożę, ja mu grożę e, każdym logicznym ruchem. Natomiast przestraszył się tego i po król H dwa zagrał, zagrałem goniec H cztery, no zaczynają się potężne przeciążenia w obronie. Goniec bije F dwa za chwilę wejdzie, on tam zagrał wieżę F jeden, dostał goniec D trzy, no i się po prostu um, i się po prostu no poskładał kolega. Wieża bije F dwa, C cztery, hetman F pięć. Grozi wieża bije G dwa, król G dwa, hetman F dwa mat. Grozi jakiś tam goniec G trzy z kolejnym za chwilę z matem hetman F cztery grozi, no wszystko grozi. Już pozycja jest kompletnie przegrana. Ehm, skoczek F trzy, dostał bicie na F trzy i na koniec dostał takiego jeszcze całkiem zacnego kombosa. Może były inne, ale ten mi się spodobał, bo był naj, najpierwszym, jaki znalazłem. Szach na G trzy, szach na G dwa z ofiarą hetmana, szach na F jeden, wszystko forsownie leci. I szach na E cztery, para gońców, tak jak mówiłem, będzie ważna. No i się okazała ważna, ten goniec nie chodzi, Mateusz. Dobra, hetman F trzy jeszcze było i goniec F trzy. I Czesk, Czeskom go odklepał w tym momencie.